Pożary są głównym i największym zagrożeniem dla naszych lasów. Głównym czynnikiem stymulującym pożar są długotrwałe susze, powodujące słabą wilgotność ściółki oraz jej zwiększoną podatność na ogień. Jednak las nie zapali się sam. Tylko w rzadkich przypadkach pożary powstają w wyniku zjawisk przyrody. Około 95% wszystkich pożarów lasu powodowanych jest przez nieodpowiedzialne zachowanie człowieka. Nieostrożne obchodzenie się z otwartym ogniem, palenie ognisk i tytoniu w lasach, bezmyślne wyrzucanie niedopałków papierosów, butelek i puszek. Niejednokrotnie przyczyną pożaru staje się wypalanie łąk i ściernisk w pobliżu lasu. Las bardzo szybko może zmienić się w skrawek wypalonej trawy. Po pożarze las odradza się przez dziesiątki lat. Gdy zobaczysz pożar, nie panikuj. Od twojej reakcji wiele zależy. Pamiętaj, numer straży pożarnej to 998 lub 112.
Dlatego pamiętaj, w celu uniknięcia pożaru przestrzegaj wszelkich przepisów przeciwpożarowych obowiązujących na terenach leśnych. Nie wykonuj czynności mogących wywołać niebezpieczeństwo pożaru na terenach lasu.